Gothi pojawia się w filmach i serialu. Chociaż nie potrafi rozmawiać, szamanka jest niewątpliwie osobą sympatyczną, łagodną i wyrozumiałą. Dlatego zaskarbiła sobie sympatię wszystkich mieszkańców wioski. Po zawarciu pokoju ze smokami, również te stworzenia pokochały staruszkę. Dlatego w jej domu mieszka mnóstwo straszliwców, które bawią się, a nawet śpią w jednym łóżku z Gothi. Jako szamanka jest ona obiektywna i sprawiedliwa. Pozostaje wierna tradycjom, które konsekwentnie wypełnia. Ona również ocenia wikingów i wyłania zwycięzców podczas smoczego szkolenia, gdzie wskazuje najlepszego wojownika według umiejętności, jakimi się wykazuje. Cechuje ją również mądrość. Ponieważ przeżyła wśród członków klanu wiele lat, doskonale rozumie nękające ich problemy. Zna również choroby, na jakie zapadają smoki i potrafi wskazać właściwe lekarstwo. Potrafi przewidzieć różne wydarzenia, między innymi pogodę. Dzięki temu, że mieszka w najwyżej zlokalizowanym na wyspie domu, widzi daleki horyzont oraz panujące tam warunki atmosferyczne. Kobieta wie o wielu rzeczach, o których pozostali wikingowie nie mają pojęcia. Kiedy w odcinku Smoczy Kwiat Smoki zachorowały na tajemniczą chorobę, żaden z treserów nie był w stanie zdiagnozować jej przyczyny. Udało się to Gothi. Jest w swoim plemieniu kimś w rodzaju szamanki i uzdrowiciela. Wikingowie, którzy są chorzy, ranni lub którym dolega coś innego, przychodzą właśnie do niej, a ona ma antidotum na niemal każdą dolegliwość. Bardzo dobrze porozumiewa się ze smokami. Zaprzyjaźniła się z bardzo wieloma przedstawicielami gatunków straszliwców. Lecz ma dobry kontakt z każdym innym stworzeniem żyjącym w wiosce. Prawdopodobnie zna tajniki komunikacji między smokami i sama potrafi się z nimi porozumiewać. Wytresowała sobie również smoka wierzchowego z gatunku gronkiel. Jedną z głównych ról Gothi jest prowadzenie wszelkich ceremonii czy nadawanie najważniejszych tytułów, takich jak wódz. Między innymi oficjalnie mianowała Czkawkę wodzem Berk, a rok później zawarła więź małżeńską między Czkawką a Astrid. O przeszłości Gothi wiadomo tylko tyle, że wybrała się kiedyś na wyprawę na wyspę lodowców. Na wyspie tej została zaatakowana i ukąszona przez mrozu i czorta, a trzy blizny po tym ukąszeniu pozostały na jej ręce na długi czas. Według gier School of Dragons oraz Rise of Berk, dom Gothi znajduje się na szczycie twierdzy, co nie zostało wyraźnie pokazane w filmach ani serialu. Przesąd Wandali mówi, że Gothi potrafi powiedzieć, kiedy dana osoba umrze, patrząc na jej język bądź paznokcie. Jest prawdopodobnie najstarszym wikingiem w plemieniu Wandali. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Gothi.